Przycinamy peryskop. Dymi z niego. I dzięki temu pozbyliśmy się tych karbów, które to karby przeszkadzały w nałożeniu rury. Teraz będzie nam rurę nałożyć łatwiej. O, taka była końcówka tej rury. Widać, że rdza zrobiła swoją rdzawą robotę. Co? Wyczyściliśmy pilnikiem troszkę rurę i z uwagi na bardzo niskie temperatury musimy użyć opalarki, bo inaczej nie nałożymy jej, tej rury na, na peryskop. A spróbujmy. Żeby nie było, że nie jest Yellow Submarine, to jest element yellow, jest. Zacisnąłem nawet tutaj zacisk tak pro forma, ale to pięknie się zespoliło z tym, z, z tą rurą stalową. Jest, no jest świetnie, bym powiedział. Obyło się bez wynalazków, tak jak poprzednio, u poprzedniego właściciela. Myślę, że to będzie funkcjonować przyzwoicie. Tymczasowo zakryłem to taką klapą ze styropianu, nasunąłem tutaj na, na peryskop. Tu przykryłem płytą taką pilśniową z mebli też. Nie mam w tej chwili czasu na robienie takich pięknych klap. Oczywiście zrobię to, ale, ale może jutro, no nie jutro jest niedziela, mo-, może pojutrze. Póki co to na pewno fajnie funkcjonuje. Termometry jeszcze zostają, będę monitorował temperaturę, ale nie spodziewam się tu niczego złego. Jeśli chodzi o, o Yellow, no to Submarine mamy, ale ten aspekt żółty, no mam utalentowane dzieci. Myślę, że gdybym im dał kubełek farby, no to byłoby tu bardzo artystycznie. No tylko, że tak pracować w temperaturze około zera stopni, no jest fajnie, także jest możliwość, że rzecz się prze-, przesunie do, do wiosny na przykład, ale kto wie. Tą sekwencję nagrywam w zimowy, aczkolwiek deszczowy dzień, nabrawszy już wielotygodniowych doświadczeń z użytkowaniem tego sarkofagu. Jak widać, nie nabrał kolorów yellow, więc Yellow Submarine, mówić o nim jest troszeczkę na wyrost, ale może dzieci się postarają. Do rzeczy. Wziąłem sobie konsolkę z, z domu, także ten pierwszy odczyt indoor jest nieprawidłowy, bo jeszcze się temperatura tutaj nie wyrównała. Natomiast odczyt outdoor jeden, dziesięć i siedem, to jest odczyt czujnika, który znajduje się wewnątrz sarkofagu pod warstwą wełny. Odczyt osiem i dziewięć, outdoor dwa, to jest czujnika, który znajduje się bezpośrednio pod warstwą styropianu, pod tą klapą. Natomiast ostatni czujnik pięć i siedem, wilgotność dziewięćdziesiąt trzy, no to wskazuje, że jest deszcz, bo jest. Jest umieszczony na zewnątrz, no tutaj gdzieś za oknem, na wysokości strychu. Zbliżenie na datę. Dzisiaj mamy dziesiątego stycznia. Na filmie z montażu użyłem tej samej konsoli, więc można sobie porównać, jaka była wtedy data. Podejrzewam, że to jest około, nie wiem, półtorej miesiąca, czy może dwa miesiące nawet. Coś około tego. Podczas tego czasu mieliśmy tutaj falę mrozów. Minimalna temperatura na zewnątrz była, podejrzewam, że około dwudziestu stopni, ujemna oczywiście, dwadzieścia stopni mrozu. Myśmy takiego odczytu nie mieli, bo na wysokości tego pięterka mieliśmy chyba piętnaście Także no to już jest coś i można coś powiedzieć o skuteczności osłony termicznej. W takich warunkach temperatura tutaj wewnątrz sarkofagu, czyli ta, która teraz jest dziesięć i siedem, bo to nas najbardziej interesuje, wynosiła około pięciu czy siedmiu stopni nawet. Tylko zaznaczam, że wtedy grzaliśmy w cyklu ciągłym, a to u nas oznacza, że grzaliśmy od, powiedzmy, przedpołudnia do godziny dwudziestej drugiej. Zaznaczam, że grzejemy drewnem i utrzymujemy temperatury w systemie około pięćdziesiąt pięć, no czasem do sześćdziesięciu, ale w takich mrozach to chyba nie osiągnęliśmy takich, takich wysokich wartości. Wtedy sarkofag jest grzany też od środka, ponieważ w zbiorniku wyrównawczym, który się w nim znajduje, jest, jest woda, która krąży w systemie, czyli stąd temperatura się utrzymuje dosyć wysoka, co chroni go oczywiście też przed, przed przechłodzeniem od zewnątrz, ponieważ warstwy izolacyjne tak samo nie wpuszczają jakby zimna od zewnątrz, jak i nie wypuszczają ciepła od środka. No to jest tak, napra- tak naprawdę troszkę bardziej skomplikowane, ale tak uproszcza, upraszczając można tak powiedzieć. Najniższą temperaturę, którą zanotowaliśmy tutaj na konsolce, w miejscu, gdzie mamy Outdoor jeden, zebraliśmy w dzień montażu, to było około chyba cztery stopnie, z tego co pamiętam. Natomiast na zewnątrz wtedy mieliśmy minus osiem stopni chyba prawie. Przy czym wtedy zbiornik wyrównawczy wiele tygodni był otwarty, od-, odkryty. Nie otwarty, może tylko odkryty, bez żadnego zabezpieczenia, bo zdjęliśmy stary sarkofag, ten od poprzedniego właściciela, i suszyliśmy tutaj strych i okolice sarkofagu. Więc nie było tego jakby zasilania ciepłem od środka i po zaizolowaniu temperatura nie spadła poniżej tych czterech stopni przy ośmiu stopniach mrozu, także też jest to dobra wartość, bardzo taka, powiedzmy, optymistyczna pod względem takiego pomysłu, że można zostawić sarkofag na jakiś czas bez grzania w domu i nie zamarznie nam w nim woda. Ktoś się pytał, jakie jest niebezpieczeństwo zostawienia sarkofagu bez ocieplenia. No to mówię już.
Sarkofag chroni w sobie zbiornik wyrównawczy centralnego ogrzewania. W tym zbiorniku jest taki płyn, jaki, jaki krąży w instalacji centralnego ogrzewania. W naszym przypadku to jest woda. Jeśli by woda zamarzła, no to ten zbiornik wyrównawczy nie spełniałby swojego zadania. A zadaniem jego jest dbać o to, aby woda przy rozprężaniu się, ponieważ woda ogrzewając się rozpręża się, zajmuje po prostu większą objętość, aby woda nie zrobiła krzywdy instalacji. Gdybyśmy mieli zaczopowaną taką instalację, czyli byśmy ją zamknęli, bo to jest instalacja otwarta. Gdybyśmy ją zamknęli, no to wtedy musielibyśmy w inny sposób dbać o to, żeby ciśnienie, które się wytwarza przy rozszerzaniu się wody, które to następuje, jak już wspomniałem, pod wpływem ogrzewania, żeby ciśnienie nie, nie rozsadziło nam na przykład pieca, na przykład rur, na przykład kaloryferów, więc w typie otwartym instalacji ona musi być otwarta, czyli właśnie u nas otwartość czyni on na przykład ta rura, bo nią może się nadmiar wody wydostać. Tak naprawdę powinno się to dziać w inny sposób, ale jak wspomniałem już na wcześniejszych filmach, tak się nie dzieje. Gdyby nam to zamarzło, no to wtedy nie byłoby tej możliwości i ciśnienie mogłoby niebezpiecznie wzrosnąć i rozsadzić nam instalację. Podsumowując użytkowanie tego zabezpieczenia termicznego, mogę powiedzieć tak. Naprawdę warto, warto je zrobić. Warto zrobić tak, jak myśmy zrobili, ponieważ jest to skuteczne. Testy wykazały, że przy normalnej eksploatacji temperatura w środku jest bardzo bezpieczna. Izolacja termiczna też wspomaga jakby utrzymanie temperatury w środku. Nie wychładzamy niepotrzebnie instalacji, przez to nie musimy jej aż tak dogrzewać. Natomiast ten test początkowy, czyli wtedy, kiedy jeszcze nie grzaliśmy, wskazywał, wskazuje na to, że można nawet na jakiś czas zostawić instalację bez nadzoru i woda nie zamarznie. Na jak długo? Trudno powiedzieć, aż takich testów nie robiłem. Dałoby się to obliczyć yy, oczywiście, natomiast no, na moim poziomie zaawansowania <laughs> w tego typu obliczeniach zbyt duży błąd bym osiągnął, więc nawet nie próbuję tego robić. Tak czy owak, warto zrobić ocieplenie zbiornika wyrównawczego, jeśli znajduje się on, tak jak u nas, w miejscu, gdzie nie ma jakby możliwości utrzymania temperatury dodatniej.
A nawet gdyby taka była, to z uwagi na to, żeby ograniczyć wypromieniowywanie ciepła przez ten zbiornik wyrównawczy, również warto to zrobić.